Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku AdaśPlus. Dzisiaj sobie dokończymy domek. Jak widzicie, nic tutaj nie zmieniałem. Poszedłem, zrąbałem trochę drewno. I tyle. I jak pewnie pamiętacie, jak robiliśmy domek, czyli kłoda dębowa w środku, a na rogach, znaczy ta. No, poczekajcie, muszę sobie przypomnieć, jak to się nazywa. Kłoda dekorowanej brzozy i kłoda dekorowanego dębu. I tak sobie robiliśmy, że na rogu jedna, na rogu druga. Nie miałam czasu, żeby pójść po kamień, ale trochę drewna udało się zrąbać. I tutaj narożnik. Teraz sobie to wszystko okurujemy. Tylko żeby dołu nie okorować. Tutaj znalazłem jeszcze nasionko, posadziłem, to będzie bardzo wolno rosnąć, bo nie ma już do wody, ale posadziłem. Znaczy, nie wiem, czy znowu drewna nam nie zabraknie. Chyba dzisiaj zdążymy zrobić tylko pierwsze piętro, bo zamierzam jeszcze strych zrobić na dachu i zamierzam zrobić jeszcze to ja zamierzam zrobić albo mrożą. I tutaj też zrobimy sobie brzozę.
Tutaj miałem taki pomysł, żeby nad drzwiami o tak zrobić, ale jeszcze coś dodać. Zaraz pokażę co. I musimy jeszcze to okorować. A, jeszcze jedna tutaj. Jest, teraz to tak trochę dziwnie wygląda. Chodź. Jeszcze sobie dodamy przycisk otwierający drzwi. I jeszcze jeden by się przydał, albo nie. Przycisk będzie nam jednak niepotrzebny, bo zrobimy sobie drugiego rodzaju drewno, żeby się trochę to wyróżniło. I tutaj. O. I jeszcze to musimy okorować. Ładnie to wygląda. Prawda? Tak. Robimy, robimy. Szkoda, że nie mamy już żelaza. No mamy. Dwie sztuki. Musimy sobie zrobić drewnianą. I tak wygląda. I tak będzie wyglądał zewnątrz nasz dom. Tutaj to brzydko wygląda. Z tą ziemią. Ale jeszcze tak, musimy jeszcze chciałbym coś zobaczyć. A, no tak. Hop. Tym przyciskiem możemy coś przypalić. Czy ten przycisk zniszczyć? To nie pali. Nawet cień cukrowej nie mogę przypalić tu. Dobrze, dobrze, to chciałam zrobić. Tak. To.
I to. A nie została im tu kilofu. Oho. Bo chcę zobaczyć, z którymi deskami i tak by ładnie wyglądał. Tak. Nie, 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 nie. Aha, dobrze. To mam pomysł, że będziemy robić sobie dębowe, a w rogach będziemy robić sobie brzozowe. O, czyli tak. Nie. Tą drewnianą siekierką bardzo wolno się niszczy. Tutaj w rogu. Musimy pójść dorobić jeszcze desek i pół bloków. No i na razie zrobimy sobie tak. Dobra, co ja chciałem zrobić? A, no tak. Deski i pół bloki. Sorry, nie chciałem. I to powinno wystarczyć, ale się jeszcze prześpimy, bo już creepera widzę. Zdążył się zespawnować. To bardzo źle, spróbujemy go zabić.
Dobra, odradzamy się. Idziemy po nasze fanty. No ale nie spodziewałem się, mogłem się osłonić tarczą. Dobra, tarczę dajemy. No to nas wysadził. Później sobie to uporządkuję, bo jeszcze na odcinku chcemy... Powinniście się... Aha, chciałbym jeszcze skończyć. Ech. Niszczy, niszczy. Dobra. Później to zniszczy. Hop. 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 Hop i to zostawiamy. A może jeszcze nawet na odcinku zdążymy zrobić to, co chcę. Nie, no muszę to zrobić. Dobrze, to ja pomiędzy odcinkami myślę, że postaram się skończyć ten dach. A teraz pójdziemy po to, po co chcę. Czy kompostownik? Dobra, nie. Po drabinki. Dziękujemy za jedzonko. Krówko. I tutaj Albo nie. Tutaj. A, zrobiliśmy za dużo drabiny. Zombiaka. Lepiej już prowadzić chyba. A, może mieć hełm, to. O, dobra, jeszcze szybko ten dach zrobimy. Drabinka, żeby wchodzić na górę naszego domku. Przydałoby się kamienia trochę. I za mało tych płytek. Gdzie ten zombie? Może gdzieś w podziemiach? Może być. W pewności punkt odrada. Złote jabłko. Fajnie by było zrobić, ale nie chcemy. O. Dobra, dobra. Potrzebujemy więcej desek na płytki. O, jeszcze jedna deska. Trudno. Albo z tej strony domku będziemy mieli płytkę naciskową zamiast przycisku. Już się nie otwierając. A jak damy drzwi w tą stronę. Nie, w tą stronę. Co? Nie chcę tutaj tej płytki.
O, i tutaj będziemy mieli przycisk do otwierania, żeby nam zombie nie wbiegły. Sobie tak po prostu, bo tak to zombie by mogło wbiec. Ach, potrzebnie robiliśmy te płytki, ale jeszcze zapadnie. Czy zdążymy? Czy zapadnie? Zapadnie? Jak się robiło zapadnie? A, zrobimy. Zapadnie, zapadnie. Zapadnie. Okej. Brzoza, brzoza. Tu. Już zaraz kończymy, tylko zrobimy sobie zapadnie. Dobra. I kończymy odcinek. Bo tutaj nie ma tej drabinki. Tutaj kończymy odcinek z widokiem na okolice.